Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo! Wnoszę, aby premier Tusk w trybie niezwłocznym zarządził przesłuchanie marszałka Szymona Hołowni, by ten ujawnił wszystkie wspaniałe recepty na uzdrowienie systemu ochrony zdrowia, o którym Polacy byli publicznie zapewniani w ten oto sposób.
W którego interesie będzie dzwonić do was i sprawdzać, czy jesteście zdrowi, a nie, że wy będziecie dzwonić do niego i pytać i opowiadać mu, że jesteście chorzy. To on będzie dzwonił, zlecał wam badania profilaktyczne, będzie was kierował do specjalistów.
Głośniej. Nie zakłócajcie.
Który w powiecie się organizuje i w którym zebrane są wszystkie usługi z laboratorium analitycznym, z lekarzami specjalistami.
Jasne. Panie premierze, miliony Polaków z niecierpliwością czekają na telefony od lekarzy. Czas najwyższy, by pan marszałek Szymon Hołownia ujawnił.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Pan poseł Michał Gramatyka, Polska 2050. Bardzo proszę, panie pośle. Dziękuję serdecznie, panie pośle. Bardzo proszę.